Na przykładzie wózka, dzisiaj już co prawda tylko i wyłącznie technologicznego i to w dodatku niekompletnego, który pracował niegdyś pod jedną z lokomotyw serii ET22, chciałbym przybliżyć główne różnice, które wyróżniają tę konstrukcję spośród innych, bardziej klasycznych konstrukcji, np. posiadających czop skrętu.
Podpory metalowo-gumowe.
Tutaj pierwsza pauza. Podpory metalowo-gumowe służą do przenoszenia sił pionowych, czyli generalnie ciężaru pudła na wózki. Guma pracuje na ściskanie, a także ma możliwość pracy w kierunku na skręcanie i jest podatna także na ścinanie. Także lokomotywa, pokonując nierówności torowe, nieróżne łuki, załomy i tak dalej, dzięki tym podporom wózki, powiedzmy, wpisują się te wszelkie nierówności i krzywizny torów. Sama koncepcja, sama idea jest wspólna dla rodziny lokomotyw SU46, SP45, SP47. Jeżeli chodzi o nasze krajowe lokomotywy SM31, idea jest ta sama, ale same podpory są dwa razy wyższe. Także więc bardziej podatne na skręcanie, na ścinanie, no i generalnie bardziej miękkie. To już widzimy akurat przedstawiciele nowszej wersji podpór. O ile dobrze pamiętam, nazywają się one Z502A. Także to są podpory wprowadzone na początku lat 90. Pierwotnie te podpory były wykonane z jednego kawałka gumy, jakby monolitu. Nie miał tej przekładki metalowej. No i też został zmieniony gatunek samej gumy. W każdym razie 100% podpór jest wymienianych na nowe przy okazji każdej naprawy rewizyjnej, a także głównej. Tutaj druga pauza do przenoszenia sił wzdłużnych, czyli sił pociągowych. Służy nam układ na każdy wózek trzech cięgieł pociągowo-skrętnych. I od strony czoła, od strony czołownicy mamy układ tworzący jak gdyby literę V, a od strony środka lokomotywy mamy masywniejsze, ale pojedyncze cięgło z większą wkładką amortyzującą.
Chciałem pokazać, jak to w ogóle wygląda. Cały układ przeniesienia sił pociągowych. No. Jest akurat okazja, nie?
Kolejna pauza. Widzimy tutaj wkładkę amortyzującą siły pociągowe. Jeżeli chodzi o tą wkładkę, to gniazdo i ten element, powiedzmy taki talerz, jest to element zastosowany również na lokomotywach serii EP09. No i to jest w sumie główne źródło dyskomfortu pasażerów jadących w pierwszych wagonach za tą lokomotywą pasażerską EP09. Tak to po prostu niefortunnie wyszło.
A tu już nie siły pociągowe.
I kolejna pauza. Lokomotywa T22 należy do rodziny lokomotyw, które mają układ zawieszenia tak zwany sprzężony. I ten elementem, który sprzęga nam poszczególne zestawy kołowe ze sobą, są takie właśnie wahacze tego typu. Także dzięki temu lokomotywa dość dobrze pracuje na nierównościach toru, także wszelkie naciski kół, zestawów kołowych są równomiernie, w miarę równomiernie rozkładane na wszystkie zestawy. Oprócz tego, że ten układ dobrze nam pracuje na naturalnych nierównościach toru, to druga funkcja jest taka, że podczas pracy, powiedzmy napędowej, trakcyjnej, naturalną rzeczą jest przy wysoko położonym punkcie przyłożenia sił przenoszących, czy to powiedzmy w ET21 mamy czub skrętu, tu mamy układ dyszli, ale wysoko położonych w poziomie.
Także naturalnie ten wózek jakby chciał się nam obrócić. Czyli przednie zestawy kołowe są odciążane, a tylne są dociążane. Dzięki zastosowaniu układu tego sprzężenia jest to niwelowane, także lokomotywa jest niewrażliwa na takie właśnie zmiany. Nowsze konstrukcje pozbawione właśnie tego układu sprzężenia, no powiem szczerze, że na wadze wypadają dużo gorzej niż ET22. Jeżeli chodzi o inne lokomotywy, na przykład czteroosiowe, gdzie było trudniej zrealizować, chociaż były przypadki i przykłady takich konstrukcji jak EP02 i tam chyba z lokomotyw spalinowych też były SM bodajże 15. Tam po prostu konstruktorzy starali się umieszczać czop skrętu najniżej, jak się tylko dało. Tu widzimy elementy zabezpieczające przed ewentualnością zerwania się tych cięgieł pociągowych, czyli uszkodzenia się tego układu przenoszenia sił. I te elementy plus takie jakby pseudo-czop znajdujące się nad strony pudła zabezpieczają nam wózek przed całkowitym wyjazdem spod pudła. Także sam kolor rudy, brązowy, rdzy to jest efekt po prostu porzucenia tego egzemplarza, który po prostu swego czasu nie przeszedł pomyślnie badań nieniszczących w Zakładzie Naprawczym Taboru Kolejowego, gdzie podczas napraw rewizyjnych czyści się takie konstrukcje do gołego metalu, po to, by doprowadzić tam sondy, defektoskopy różne, zbadać powiedzmy jakość spawów, czy nie ma jakichś odspojeń, pęknięć i tak dalej. Po prostu wózek pochodził akurat z lokomotywy z początku produkcji. Powiem tyle, że numer był poniżej 100, poniżej liczby 100. Także z początku lat 70. Lokomotywa pracowała jeszcze kilka lat. Dostała wózki powiedzmy z innego egzemplarza, który był wycofany z innego powodu, ale już obecnie też nie pracuje. Pozwoliłem sobie przygotować takie obrazki poglądowe i jakąś wykonać pseudoanimację, żeby pokazać, o co tutaj chodzi, jeżeli chodzi o te przemieszczenia i obroty wózka podczas pracy napędowej czy podczas pracy, podczas hamowania.
Tutaj widzimy sam układ tych dyszli, cięgieł, zwał jak zwał, drągów. <laughs> Także tutaj mamy układ V, tu mamy pojedyncze. Widzimy tutaj w powiększeniu przekroje tych wkładek metalowo-gumowych, całych gniazd, całego układu. Także lokomotywa, która jedzie powiedzmy w kierunku tutaj do lewej krawędzi ekranu, podczas włączenia napędu po prostu przy wysoko położonym punkcie przyłożenia siły między wózkami a pudłem, wózki ustawiałyby nam się, próbowałyby się ustawić nam w ten sposób. I tutaj swoją rolę właśnie spełnia układ sprzężenia. Także stare rozwiązanie, znane już z parowozów, ale spełniające swoje zadanie, jeżeli jest ten układ, powiedzmy, utrzymany, odpowiednio przeglądany, dosmarowywany i tak dalej, i tak dalej.